Buckshot roulette. Tylko chyba muszę zmienić najpierw ustawienia. No tak. Mm. E, poproszę na... E, dobra. Poczekajcie, bo mam problem. Właśnie coś się... Coś nie chce mi tej gry odpalić. Do cholery! Coś się... Coś się zablokowało. Coś się trzepło znowu. A i z tą grą to zawsze mam jakiś problem. Zawsze coś mi się stanie. Ja nie wiem czemu. Dobra, spróbuję teraz naprawić. Hmm. Dałoby się zrobić o. Jeszcze może tak wezmę, żeby, żeby było ładnie widać. Dobra, ładnie widać, ładnie widać. No, wszystko się zgadza. Jedziemy. Odsieczkę. Teraz poleci bardzo epicka muza. Jezu, lubię tą muzykę tak by tą. Nie wiem jak wy, ale lubię ten utwór. Niestety tego kolesia nie możemy zagadać. No tutaj to musi być na dole jakaś impreza, bo ta muzyka naprawdę jest niezła. Ale to nie w to miejsce idziemy. Idziemy tutaj. Please sign the waiver. Okay. Uh, pa, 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 pam. Uh, I call myself Akuma, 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 A K U M E. It go. I will go. Dobra. Dwie, dwie, jedna żywa i dwie ślepaczki. Okej.
Idę do ciebie zastrzelić, kurwa gnoju. Fuck! Ślepak. Mnie zastrzeli. Dobra, czyli mamy, czyli mamy żywego. Rozjebie... Dobra, idzie, idziemy. Idę mu nawjechać. Dziękuję. No dobra, czego ty chcesz ode mnie? Dobra, trzy, trzy żywe i dwa ślepaczki. Fuck you. <laughs> Dobra, udało się. Mamy to. Jest, wygrałam. Okej, druga runda. Jeżeli wygram wszystkie rundy, no to... A tak, teraz będę miała yy, przedmioty. Zobaczmy, co mi się wyciągnie. Okej. To może być fajne. No serio, dwa skipujące turę przeciwnika. To trochę śmieszne. A on jaki ma? A, że może pominąć ten i zobaczyć, jaki tam jest. No dobra. To idziesz, panie, wypierdzielasz mi tu stąd. Czyli tutaj będzie ślepak. Dobra, tu będzie ślepak. Tu będzie kurna ślepak. Nie chcę ryzykować na razie strzeleniem siebie. Mm, mogę odrzucić. No dobra. A, dwa żywe i dwa ślepaczki. Na razie nie. Jest! Czyli teraz ślepy, teraz będą ślepaczki. Teraz ślepaczki będą. Dobra, dobrze mi idzie. <laughs> Dobrze idzie. Nie jest źle. Ojej. Ojej. No! No! Nie ma! A, dobra, ślepak. Dobra, na razie nie będę atakować.
No dobra. A, a leczenie. Podejrzenie. Yy, yy, co tam jest? Okej. Trzy żywe i dwie, dwa ślipaczkę. Tutaj może pominąć tak jakby. jakby. Mam cię! Dobra, dobrze mi idzie! <laughs> No! Damn you! Damn you! Damn you! Fuck you! No dobra, chcesz, chcesz, proszę cię bardzo. Będziemy walczyć. Ech. A moje włosy. Mm. Dobra, masz, masz kurde i nie denerwuj mnie. I podejrzę, zobaczę, co tutaj się dzieje. A, ślepaczek. To mogę na siebie przyjąć. I w dealera pierdyknę. Fuck! I strzel, i jedziemy w niego. Jest! Wygrałam! Dobra, teraz najgorsza runda. Teraz została nam ostatnia najgorsza runda. Czy się uda? Bo to jest najgorsza runda. To jest moment, który trzeba się za Glasztyna bardzo skupić. No dobra, tym razem się poddaj. Gnoju. No dobra, walczmy. Zatem. Ha? Okej. Co do cholery? Defibrylator? Y, y, y? A cztery teraz! Ej, ale mi zabrało najlepsze. A, dobra, tutaj mogę uniknąć jednego. A odcina zadając dwa obrażenia. O! <laughs> Dobra. Zabawmy się za Glasztyna. I know the drill. Dobra, podejrzę. Chuj. Dobra. Jadę na siebie.
Kurwa. Stres mnie trochę zżera, przyznaję, moi drodzy. Jest! Dobra, udało się, mam to! Mam to! Dobra, mam to! Stres mnie zżerał, ale dobra, mam to! Mam to! Nie wiem, teraz to już nie mo- nic nie możesz zrobić, koleś, bo teraz jest ten. Oh shit! Ale to był taki ryzyk! Kurde, powiem wam tak szczerze, to był kurde taki, taki ryzyk, że ryzyk, kurwa. Dobra. Próbujemy podejrzeć. Kurwa, ślepak, dobra. Dobra, w imię Glasztyna, rozpierdalamy to. A teraz, a teraz za Glasztyna ryzykuję. Tylko że mam nadzieję, że to nie będzie ślepy ryzyk. Teraz. Błagam, umrzyj. Jest! Dobra. Dobrze mi idzie. Dobrze mi idzie. Dobrze mi idzie. Dobrze mi idzie. Tym razem skończysz. Teraz skończysz, koleś. I'm ready! Dobra. Tak. To jest teraz, muszę jeden raz go uderzyć i koniec! Wygrałam grę. Teraz mi nic nie zrobisz, gnoju. Teraz już zagrasz ty na, na pożegnaj się. Co on, kurwa? A, tutaj chyba nieważne, czy uleczy go, to chyba nic nie... E? E właśnie, ja nie wiem... A! Nie! Zostaw! Za Glasztyna się dobrze bawiłam! Ej! Nie! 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 Ty gnoju! Ty gnoju! Tym razem za Glasztyna. Nie. Nie. Ja się dobrze bawiłam. Nie! O nie. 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 Ty przeklęty. Nie! Byłam za Glasztyna blisko! Ty cholerny zdrajco!
Proszę! Jest! Dobra. Wygrałam. Wygrałam! Jezu! Ale to był ryzyk! Ta ostatnia walka to było szaleństwo! Ja wygrałam! Boże! Ale to był... Ale widzieliście, że to była, to była masakra! Ja prawie bym przegrała! Jezu! Ale to był taki kurde zaglaszczyna traf. No i dobra, panie i panowie. Wygrałam. Dziękuję. No to panie i panowie, to już jest koniec live'a. Bo to miało albo skończyć się kiedy po dwóch godzinach, albo jak no. Albo jak wygram. No i za Glasztyna wygrałam. Dziękuję. Dziękuję za uwagę. Ja zatem to, tym razem będzie trzecia część live'a, ale to dopiero wieczorem. I to będzie Balatro. Oczywiście dwie godziny. A ja zatem żegnam się z wami. Trzymajcie się. Bye, bye.